Witajcie kochani. Dzisiaj nie będę gotować, ja już dzisiaj się nagotowałam. Dzisiaj pokażę Wam za to, jak pięknie udekorować babeczki. Mam nadzieję, że Wam się to przyda, bo nie jedna impreza jest przed nami. I pomyślałam sobie, że po prostu podzielę się z Wami moim sposobem. Już to robiłam, bo robiłam na live'ach torty, tort Marysieńkę. Dekorowałam go w stylu Halloween. Już niedługo będzie zapowiedź tego, co można w ogóle zrobić fajnego na Halloween, także obserwujcie, żeby zobaczyć moje pomysły na Halloween i na dania halloweenowe. Co, już tylko zabieram od Ciebie, tak? Dobra. Później. Później, dobra? Idź usiądź na razie. Tymon jeszcze w domu, jeszcze ten kaszel go tak wiecie. Już nie ma nocnego kaszlu, to jest najważniejsze. Tam. Tymon. No dobra, słuchajcie, czego my będziemy w ogóle potrzebować? Zrobiłam babeczki, muffinki zrobiłam dzisiaj yy, kokosowo-marchewkowe. W ogóle petarda, słuchajcie, musicie je zrobić koniecznie. One tak wyglądają. Ja jeszcze dodałam do nich, yy, dlaczego je zrobiłam wcześniej, bo właśnie potrzebowałam je zimne, żeby je udekorować. Cześć Ania, fajnie widać komentarze, Boże, ostatnio nie było widać. No i słuchajcie, one są kokosowe, marchewkowo-kokosowe i ja dodałam do nich skórkę z cytryny. Ja pierdziu, naprawdę, no sztos. Sztos, polecam Wam bardzo. I właśnie dzisiaj z racji tego, że mamy spotkanie w biurze e, związane z różowym październikiem, ja będę robiła babeczki, e, które udekoruję właśnie w takim kobiecym stylu. E, a jeśli chodzi o różowy październik, to więcej e, opowiem Wam mm, jutro albo w środę. E, zrobię taki specjalny live, e, może coś ugotuję, może nie będę gotowała, jeszcze nie wiem, dajcie mi po prostu się nad tym zastanowić. E, I zrobię Wam taki specjalny, specjalny, absolutnie specjalny live na temat nowotworów i profilaktyki nowotworów oraz tego, co w diecie wpływa najbardziej na zwiększone ryzyko nowotworów, a także co, co pomaga nam chronić się przed rozwojem nowotworów, tak? Bo pamiętajcie, że skłonność genetyczna to jest tylko skłonność genetyczna, to nie wyrok. No dobra, ale dzisiaj nie o tym, o tym w następnym live'ie, więc zapraszam Was do obserwowania i zachęcam Was do tego, żebyście się pojawili na tym live'ie. A dzisiaj po prostu zrobimy, udekorujemy babeczki ze względu na różowy październik, no to zrobimy coś różowego. Ale nie tylko różowe takie rzeczy możecie robić, nie tylko babeczki, słodkie rzeczy można różowe robić w Thermomixie. Polecam Wam, bardzo dobre.
To akurat jest zielone. E, bardzo dobre, polecam Wam pesto z buraka z makaronem. No jest przepyszne i też przeciwnowotworowe. E, dlatego, że burak ma dużo właściwości, e, takich chroniących nas przed nowotworami. E, sushi różowe, w ogóle jest nowa kolekcja. Jak macie te Cookidoo, wejdźcie w kolekcję, tam są specjalne przepisy różowe. Więc jeśli macie ochotę na coś różowego, to wejdźcie w kolekcję i sobie po prostu znajdźcie coś specjalnego. Ja na następny live przygotuję swoje sprawdzone przepisy różowe oraz yy, dużą dawkę wiedzy dla Was. W trosce o Wasze zdrowie. Rozumiecie? Ja to robię dla Was, bo Was kocham, bo mi na Was zależy, bo chcę, żebyście byli zdrowi i wiedzieli, jak o siebie dbać. A skoro mnie słuchacie, to to wykorzystuję. <laughs> No, dobra. To tyle od serca. Dobra, jedziemy. Słuchajcie, potrzebuję do tego, e, zrobiłam krem na bezie dodatkowo do, e, w Thermomixie. Krem na bezie szwajcarskiej. Jeśli chcecie, bo on z przepisu wychodzi dość rzadki. Ja daję sto gram e, białka, nie sto czterdzieści, tam dobra, sto, sto dwadzieścia i daję więcej masła. I wtedy konsystencja jest taka, że można fajne robić wzorki na babeczkach, na przykład. Takie, to już jest na próbę. Zobaczcie, jakie piękne. Piękne! Boże, jak mi się podoba. E, no właśnie. E, I to jest jedna rzecz. Jeśli jednak będziecie robili e, do tortu jako tynk, to zdecydowanie polecam tą rzadszą konsystencję. Na niej się naprawdę bardzo dobrze pracuje. E, możecie sobie zrobić najpierw rzadszą konsystencję, zostawić obok już miękkie masło, bo w przepisie jest zimne, obok miękkie masło i to miękkie masło już wrzucicie, domieszacie do reszty. To, co odłożycie sobie na tynk, to sobie odłóżcie, do reszty wkręćcie trochę masła miękkiego i wtedy będziecie mieli odpowiednią konsystencję do tego, żeby robić właśnie takie dekoracje. Ja Wam pokażę dzisiaj, jakie się robi. Jest bardzo prosta, a efekt, efekt jest po prostu powalający. Piękny. Także naprawdę nie trzeba mieć nie wiadomo jakich umiejętności, żeby zrobić e, efektowne babeczki. I to nieważne na jaką imprezę, bo to nie tylko na babeczki, bo ta umiejętność, e, którą, to co Wam pokażę, przyda Wam się też do dekoracji tortów. Dobra, e, więc tak, ja przygotowałam sobie dwa różowe e, kolory. Jeden jest ciemniejszy, drugi jest jaśniejszy. Użyłam barwników spożywczych z firmy Fractal. Bardzo dobre też są z firmy Wilton, aczkolwiek ja e, osobiście wolę Fractala. E, Teraz już nie jesteśmy w stanie, zobaczcie, tutaj wysmarowałam babeczki już kremem białym, jako taką bazą, do której mi się powinny ładnie przylepić kwiatki. E, tak żeby, bo tutaj też zobaczcie, no tutaj tło jakby jest słabe, tutaj tło jest e, ciekawsze, bo jest, e, bo jest białe, nie? No i e, zacz, po prostu zacznijmy.
Ok, więc biorę szprycę i teraz końcówka. Warto mieć trzy końcówki. I ta, tą końcówką jest tylko dwa D Wilton, dwa D Wilton. Ona to jest taka gwiazdka, nie wiem, za bardzo jej tutaj nie widać, bo już krem wyszedł. Zobaczcie, taka gwiazdka. Druga końcówka, którą warto mieć, to jest tylko jeden M, coś takiego. E, trzecia końcówka, właściwie cztery, dobra? Cztery końcówki warto mieć. To jest tylka taka, e, ona się nazywa sześć B. Nie wyobrażam sobie dekorowania tortu bez niej. Tymon jeszcze nie. I to jest tylka pięć pięć, nie, czekajcie, trzy pięć dwa do robienia liści. I naprawdę wystarczą Wam te tylki, żeby zrobić naprawdę fantastyczne dekoracje na tort. Aniu, weszłam z ciekawości na to pesto z buraka, gdzie kupić płatki drożdżowe nieaktywne. Możesz zamiast płatków drożdżowych nieaktywnych dodać yy, yy, parmezan. Tak. Dobra, to jedziemy. Wezmę sobie babeczkę. Słuchajcie, to jest stresujący dla mnie... Cześć mama. To jest stresujący dla mnie moment. <laughs> Czekajcie, jak te babeczki wyglądały. Dobra, tak. Czyli najpierw robimy po jednym kwiatku na, na górze. Nie wiem, jak Wam to pokazać. Tutaj najpierw... Czy dobrze widzicie? Mam nadzieję, że tak. Jedziemy od środka do zewnątrz. Od środka do zewnątrz. Czyli najpierw robię jeden kwiatek. Zobaczcie. Od środka, tak? Do zewnątrz. Nie odwrotnie. Bo jak zrobimy odwrotnie, no właśnie, muszę sobie tu miejsce zrobić. Jednak bez tego. Eee, jak zrobimy odwrotnie, to Wam pokażę zaraz, jaki efekt wyjdzie. Żebyście widzieli. Dobra. A, gdzie, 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 gdzie tu pokazać? A mogę na tym, na desce Wam pokażę. Zobaczcie. Jak zrobimy sobie od zewnątrz do środka, to to już nie jest róża. Nie? Rozumiecie? Jak robimy od środka do zewnątrz, to wychodzi nam coś takiego. Jest różnica? Jest różnica, prawda? W Action widziałam. Super, no właśnie. E, podpowiadajcie, gdzie można kupić takie tylki. Na, na pewno na internetach różnych, ale też właśnie w innych sklepach typu Action. Jak, e, ja nawet nie wiedziałam, tak? Dobra, więc teraz robię po jednym takim większym. Zobaczcie, jaki śliczny. I to jest ta dwa B, dwa D.
I następna. Ja wiem, że to jest trochę zabawy z tym. To nic, jak coś takiego się zrobi, to i tak jest do naprawienia. Dobra. Ja sobie tutaj... A, dzięki za serduszka, zobaczcie. Nie wiem, czy to... Staram się zrobić tak, żeby to było widoczne dla Was. No śliczne są, prawda? Dobra, jak wystaje Wam taka końcówka, zawsze warto ją wytrzeć. Moje dziecko już się nie może doczekać, bo obiecałam mu, że dostanie. Ale dzisiaj ostatni dzień już w domu. Jutro już idzie do przedszkola. Jezu, jak no piękne po prostu. Mm, łatwo się ubrudzić. Dobra. I ostatnia. No ja już idę po prostu szybko, tak? I teraz zrobimy sobie... E, teraz zrobimy sobie drugą turę. Tym samym, cześć mama. E, tym samym czy tą drugą? Bo to będzie tak i tu będzie tak, jedna. Dobra, zrobię najpierw tą, a później zrobię następną. I to muszę nałożyć trochę na tą. Ona musi wejść troszeczkę na tą różę. Tak? I kończyć się mniej więcej w tym miejscu, dlatego że tą trzecią, tym trzecim kwiatkiem przykryję tą końcówkę tutaj. Więc weźmiemy sobie następne. Tak? I zobaczcie, też robię tutaj taką przykrywającą. No jak się inaczej zrobi, to też nie, to też jest ok. O! Słuchajcie, krem jest, ja mam gorąco w domu teraz, naprawdę. I krem trochę mi płynie, więc jest ważna temperatura też. Więc ja szybko tutaj sobie zrobię. Dobra. Staramy się zakryć tak babeczkę, żeby nie było jej po prostu widać, nie? Dobra. O, tak też jest ładnie. Słuchajcie, krem mi się zaraz skończy. No, śliczne. Ale to nie wszystko, bo mam jeszcze takie jedno fajne wykończenie, które na Was czeka. Możecie zrobić trochę większe, mniejsze. Słuchajcie, te tylki fajnie też się sprawdzają do bez. Jak robicie bezy, lizaki bezowe. Bardzo fajny, dobry przepis jest na lizaki bezowe. Czekajcie, w Akademia Tortu. Naprawdę mają bardzo, bardzo dobry przepis.
Zobaczcie. No i dobra. I teraz idziemy z następnym kremem, czyli tym jaśniejszym, tak? Tutaj troszeczkę inny kwiatek będzie, yy, wyjdzie, ale <gasps> oh, nabrudziłam. Dobra. Trudno. Trzeba wytrzeć dobrze ręce, żeby nie ubrudzić tych. No i tutaj trzeba wcisnąć tego kwiatka, tak? Wciskamy go tutaj mniej więcej w środek i on musi nam wejść na ten. Zobaczcie. A, jakie to jest piękne! Przyznajcie sami. No po prostu zachwycające. Uwielbiam, słuchajcie, uwielbiam takie dekoracje. Teraz jedziemy z następnym. Jak ten on Ci się podoba?
Super.
Super! No, zobaczcie. Okej. Kurde, no.
O.
Ja to, yy, no właśnie, palca wsadziłam tam. W kwiatek. Zobaczcie. Piękne, no piękne, pewnie, że piękne. No musicie uważać, żeby tak jak ja nie uszkodzić ich. Dobra, już Tymon, masz. Masz.
Ja jestem zielony.
Czekajcie. No ślicznie. O, zainspirowało mnie to. Super, fajnie, że Wam się podoba. Eee, kurczę. Masakra. <laughs> Z góry tego nie będzie widać. Dobra. Zobaczcie. Śliczne. Po prostu piękne. Widzicie w ogóle? Ja muszę ją złapać, tak? Nie wiem, jak tak zrobię. No. Trzeba je do lodówki wsadzić, żeby były schłodzone. Dobra. I sobie zobaczę jeszcze na brudno na jednej babeczce, jak to będzie wyglądało z liśćmi. Bo nie wiem, aha, jak się za to zabrać, słuchajcie, żeby nie... Muszę sobie poprzestawiać. Słuchajcie, takiego live'a się dzisiaj nie spodziewaliście, nie? Dajcie znać. Dobra, piękne. Słuchajcie, ja nie widzę różnicy pomiędzy e, jedną różą a drugą. One wyglądają dla mnie mniej więcej tak samo. Dajcie znać, czy dla Was też. No, końcówka jest trochę inna, ale... Ale, e, no właśnie, ale efekt jest bardzo, bardzo podobny. Dobra, jeszcze mi jedna została. Dobrze, że mam jeszcze trochę kremu.
Dobra, tutaj. Zobaczcie, piękne są. Pamiętajcie, żeby kłaść sobie w ogóle te worki na czymś, nie na blacie, bo będziecie mieli wszystko tłuste. To jest minus, bo trzeba naprawdę zadbać tutaj o, o to, żeby nie ubrudziło się jedno od drugiego. I teraz, co przygotowałam specjalnego? Podpatrzyłam sobie w internecie. Szukam najwięcej inspiracji, jeśli chodzi o takie rzeczy na Pinterestie. I widziałam właśnie podobne róże, trochę inne kolory, ale już nie chciało mi się bawić w szukanie takich kolorów. Ale też widziałam, że zostało użyte yy, złoto. Czekaj. W płatkach. Kupujemy takie jadalne złoto. I z nim też jest zabawy. To jest po prostu, dajcie spokój. Jak wam tu pokazać? Odrywamy sobie kawałek złota. Tym, cieszę się, Tymon, że ci smakuje.
Pyszne! Nie było tego za wiele.
Słuchajcie, nie mogę tego złapać. A sobie umoczę troszeczkę. Dobra, mam kawałek złota. Ho, ho, ho.
Ej, co to jest? To jest sena?
Tak. I możemy sobie je tutaj przykleić.
Jest, jest to złoto.
Zobaczcie. Już mamy taki delikatny akcent złota na, na tym, na tych różach. Możemy je w różnych miejscach po, poprzyczepiać.
Nie, to to złoto.
Nie, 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 Tymon. Możemy też użyć koralików złotych. Na przykład wezmę tutaj tą drugą babeczkę dla Amelki. A. I sprawdzę po prostu, jak to będzie wyglądało. I widzicie, generalnie to idzie dość sprawnie, bo szybko robimy e, kółeczka. Mam jeszcze taką posypkę. Ona jest, ona jest taka z takimi y, kryształkami różnymi y, i różowe. To też będzie pasowało, tak? I złoty. Więc możemy sobie posypać to tak jakby trochę na jedną stronę. Ja pierdziu, jakie to jest piękne! Słuchajcie, uwielbiam. Uwielbiam takie rzeczy robić. Naprawdę to mnie mega relaksuje. Dobra, ta miska jest... Zobaczcie.
Zobaczcie, tak wygląda ta babeczka. Jak Wam się podoba? E, a druga jest z tym e, złotem. No ta wygląda bardziej elegancko. E, ta jest taka bardziej na bogato. Dajcie znać, która Wam się bardziej podoba. A co ja tutaj mam? A, krem. <laughs> Dobra, dajcie znać, która Wam się bardziej podoba. Ciekawi mnie. E, cudna, no super, fajnie. Cieszę się bardzo, że Wam się podoba. I zobaczcie, jakie to było proste. To było naprawdę bardzo, bardzo, bardzo proste. E, więc dajcie znać, która, tak? Czy, te, e, czy ta ze złotym, e, taka bardziej w elegancki styl, e, czy ta, dzięki wielkie, czy ta właśnie na bogato. A może zrobię pięć takich i pięć takich, nie? Żeby był, e, żeby można było sobie wybrać, bo mi się też obie, e, obie wersje bardzo mi się, no tak, dokładnie, obie wersje mi się bardzo podobają. Trzeba to wstawić do lodówki. Ta dla Amelki jest śliczna, na bogato, na bogato, dobra. Wiecie co, ja zrobię
Jaka jest to Amery?
taka, Tymon.
To mam mu słodko.
O, no dobrze, no tobie też dam trochę, tak? Masz. Dobra. Słuchajcie, bo jeszcze wam pokażę, a gdzieś miałam worek. Tymon, widziałeś worek? Nie ma worka. To to wam nie pokażę. Chciałam wam pokazać, jak e, zrobić z tym. A gdzie? Nie, no jest. Jak liście zrobić. Tylko przesunę sobie. I też pokażę wam na przykładzie e, Amelki. E, gdzie jest ta tylka z, e, liściowa? Pokażę wam na przykładzie Amelki, jak zrobić liść, żebyście wiedzieli, na dwa sposoby. Trzeba obciąć tak worek cukierniczy, żeby końcówka nam weszła, ale żeby cała tylka nam nie wyszła. To jest bardzo ważne z tego względu, że jeśli za mocno przytniemy, zobaczcie, ona się tu kończy i to jest ok. Jeśli za mocno przytniemy, to pod wpływem ciśnienia, bo czasami mamy gęstszy krem, może nam po prostu tylka wyskoczyć. Naprawdę tego byśmy nie chcieli. Więc ja sobie wezmę, nałożę troszeczkę tego kremu. Ściągam go w dół. Nie będę pakowała całego worka. I Wam pokażę na przykładzie, a może tej deski. Zobaczcie, tutaj ten. Przykładamy w ten sposób, tak? Jeśli chcemy liść zrobić, to przykładamy w ten sposób. Nie tak, tylko tak. I wyciskamy. No to mi wyszło takie ujowe. <laughs> Teraz bardziej się postaram, poczekajcie.
Zobaczcie. I jest liść. Nie? Naciskamy. Można też takie małe płatki robić. Albo większe generalnie. Więc teraz tak, naciskamy więcej. I można takiego większego sobie zrobić liścia. A z tej tylki zrobicie jeszcze płatki do słonecznika. Wyobraźcie sobie, wyciskacie właśnie takie małe, jak tutaj, jak ten malutki. I z tego możecie robić słonecznik. Wystarczy tylko e, zrobić tą e, krem żółty i będziecie mieli słonecznik. Dobra, i zrobimy sobie na przykładzie Amelki e, babeczki. Dołożę tutaj listki. Gdzie dociskam sobie. O, ślicznie też. Powiem Wam, bardzo mi się podoba. I tutaj możecie przede wszystkim tymi liśćmi załatać dziury. Tak? Więc każdą dziurą, dziurę, jaką zobaczycie, możecie po prostu załatać listkami. No i co? Podoba Wam się? Lepiej z liśćmi, tak? Na bogato i z listkami. Dajcie znać, bo nie wiem, jakie e, udekorować na sam e, koniec. A ręka mi się trzęsie? No widzę, że Wam się podoba. Super. Cieszę się bardzo. Światło jest tutaj do dupy, przyznam szczerze. O, teraz może je lepiej trochę widać. No, z listkami. Cześć, cześć Ania, cześć, dzięki. Cześć Małgosia, z listkami. Mówicie listki i, e, i złoto na bogato. No widzicie, każdemu się coś innego podoba. Zdecydowanie z listkami. Te worki cukiernicze to z jakiej firmy? A z AliExpressu. Naprawdę, bo one są jednorazowe. Nie kupujcie tych wielorazowych, bo one są drogie i po, m, przysięgam Wam, po maśle nie idzie tego domyć. E, a ja bym się bała użyć to drugi raz jeszcze dla kogoś innego. Nie. Po prostu dla mnie nie. Osobiście nie. Więc kupujcie sobie jednorazowe e, i po prostu do śmieci. Najlepiej i najbezpieczniej. No. No dobra, słuchajcie, fajnie, że Wam się podoba. E, więc no są śliczne. No co mam Wam powiedzieć? Też mi się bardzo podobają. E, jedne i drugie mi się bardzo podobają. Zaraz sobie na nie popatrzę. Jeszcze zrobię im na pewno jakieś zdjęcia. A was, e, Wam dziękuję bardzo, że byliście tutaj ze mną i zapraszam Was e, jutro albo pojutrze na live związany z profilaktyką e, nowotworów. Ściskam Was bardzo, bardzo, bardzo serdecznie. Dziękuję Wam za podpowiedzi. Skorzystam z ich, z nich i do zobaczenia. Pa, pa! A, słuchajcie, w tym miesiącu do zakupu Thermomixa jest osłona noża do obierania ziemniaków, więc jeśli ktoś z Was ma ochotę skorzystać z promocji i sprawić sobie Thermomix wraz z prezentem, to dzwońcie do mnie. Pa, pa! Pięknego dnia.